Cześć kochani, witam Was w nowym filmie na kanale. Ja jestem Marta, a to jest kanał Zwyczajna Kobieta o życiu na malutkiej podkarpackiej wiosce. I dzisiaj zapraszam Was na taki luźny odcinek, gdzie nie muszę się śpieszyć. Piję sobie właśnie kawkę jeszcze, dopijam i mam zamiar wyjść na zewnątrz. I tak w ogóle wczoraj u mnie w sklepiku na wsi znalazłam kubki emaliowane. I jak ja je zobaczyłam, to stwierdziłam, że muszę je mieć. I wzięłam wszystkie, ale były tylko cztery. Niestety nie było piątego dla Tomasza. <laughs> Już może jeszcze domówią, to też mu zakupię. No ale są takie boskie, a najfajniejsze jest to, że ja mogę sobie na przykład herbatkę, czy wodę, czy mleko, czy kakao podgrzewać na piecu kaflowym. Ech, I właśnie, zrobiłam galaretkę. Słuchajcie, zrobiłam pyszną galaretkę, tak mi się marzyła taka bardziej mleczna galaretka, także ją zrobiłam. Jest taka dobra, jest truskawkowa. Yy, także niedługo yy, pewnie na shortsach wrzucę Wam na nią przepis. Mm, pycha. Mm. No to co? Zrelaksujcie się, kochani. I zapraszam Was dzisiaj na taki spokojny film. Przyszedł już taki czas, że muszę zmienić pościel i ostatnio na Instagramie pytałam Was, jakie marki mi polecacie. Polskie marki, bo mi bardzo zależało na polskich markach. I dużo tam było tych przeróżnych sklepów, naprawdę tak dużo. I wybrałam jeden z nich, który mnie totalnie urzekł. Stwierdziłam, że chcę co jakiś czas pokazywać tam tutaj polskie marki, aby wzajemnie się wspierać. To absolutnie nie jest współpraca. I zakupiłam pościel w sklepie Simolina. Słuchajcie, to jest takie cudo. To jest podusia. Ona się kończy tutaj i ta falbanka jest tak naszyta na materiał. Ja jestem tak zakochana. Mają tyle pięknych, różnych wzorów tych pościeli. Totalnie jestem zakochana, więc chciałam Wam to pokazać, aby po prostu polecić, aby wesprzeć inną małą markę. Ja mam malutką i to też jest malutka taka marka, więc ym, stwierdziłam, że, że, że co jakiś czas właśnie chcę dzielić się z Wami ym, różnymi polskimi markami. Jak będę coś potrzebować do domu, to będę Was pytać, bo można na Was liczyć. Naprawdę macie świetny gust i, i można z tego, co polecacie, wybrać coś naprawdę pięknego. Także już niedługo sobie zmienię tą pościel. E, I będę miała cudowne, cudowną pościel w pokoju. Ym, Szkoda teraz trochę, że mam taką, taką ładną też narzutę, bo tą pościel będzie zasłaniać. No ale trudno. Podoba Wam się? Co myślicie? Bo to, to jest, to jest totalnie taki, trochę w taki babciny styl, ale Wy wiecie, że ja lubię takie wiejskie klimaty i to mi tak totalnie, totalnie przypomina wiejski klimat. W tej szopie latem mieszkają sowy. Są tak piękne i jest ich tutaj tak dużo. Dwa lata temu chyba była aż piątka. W zeszłym roku na pewno było nieco mniej. I tutaj obok, na działce sąsiada, są takie stare jabłonie, które mają takie wielkie dziuple. I w tych dziuplach w ciągu dnia też śpią sowy. I to jest po prostu tak cudowny widok. Nie wiem, gdzie one są teraz, bo ich nie ma. Nie ma ich w stodole. Ale zawsze boję się tu wchodzić, bo się zastanawiam, czy one nagle nie, nie zlecą z góry i nie zaczną mnie dziubać. Ale zazwyczaj albo mnie obserwują, albo jak jestem po cichutku, to śpią. Chyba że się przestraszą, wtedy wylatują przez dziurę w, w dachu. No, a w nocy słychać, jak sobie gadają. Niesamowite. Zastanawiam się, gdzie podziały się schodki na trampolinę. Były i nie ma.
Moi drodzy, e, jeżeli chodzi o szklarnię i zimowanie tej szklarni, e, no to tutaj nic się nie stało z tą całą konstrukcją, ale za to powyrywały mi się okienka. Urwały się, no ale trudno, no nic nie szkodzi. No to jest szklarnia, ma nie być piękna, ma po prostu służyć. Jeżeli chodzi o moje wysiewanie, które, rzeczy, które wysiewałam jesienią, to wszystko się pięknie przyjęło. Ja czasami robię na przekór. Ja tak mam w życiu. Ktoś mi powie, Marta, nie rób czegoś, ja to zrobię. <laughs> Bardzo często. I już drugi rok sieję na zimę sałaty. I mam tutaj sałaty masłowe. Mam też sałaty lolo, tak mi się wydaje. Mam szpunkę, mam szpinak, jest rzodkiewka. I, i wszystko pięknie urosło. I że, jeżeli chodzi o te sałaty, to to jest genialny sposób, żeby siać sałatę jesienią. Ona zimę przetrwa, śnieg przetrwa, nawet jak będzie poza szklarnią, przynajmniej sałata lolo. I wiosną, jesienią będziemy mieć już, strasznie wieje, przepiękne, wielkie główki, ponieważ ślimaki jeszcze nie zdążą ich zjeść, jak one będą w fazie wzrostu, bo teraz są takie małe, I nie, nie zjadają ich ślimaki, więc mają większe szanse na przetrwanie, to jest raz. A dwa, jeszcze przez bardzo długi czas będą krótkie dni, co wpływa pozytywnie na wzrost sałaty, więc ona szybko nie pójdzie w kwiat. Także to jest taki mój mały trik, aby siać sałatę jesienią, żeby wiosną mieć już przepiękne zbiory. Moi drodzy, ja też widzę, że tutaj pięknie rośnie kapusta pak choi i widzę, że ona dopiero niedawno zaczęła kiełkować i już tutaj też kiełkuje, także wysiałam ją jesienią, a ona tak już tutaj pięknie kiełkuje. Tak? No to mi się wydaje, że to jest sałata kapusta pak choi. Już sama nie wiem w zasadzie, bo siałam też kapustę pak choi, ale nie pamiętam gdzie. Musiałabym obejrzeć film, film, w którym siałam, ale tak mi się wydaje, że to kapusta pak choi. Może wy się lepiej znacie? Patrzcie. Kapusta pak choi czy nie? Bo to na pewno sałata, ale to? Nie wiem. Wróciłam już do domu. Zgrabiłam jeszcze takie większe patyki, które tam leżały po zimie. No faktycznie jeszcze zimę mamy, ale ostatnio były mocne wiatry, w ciągu zimy były mocne wiatry i jak co roku pospadały suche gałęzie, więc żeby tam dziewczyny się nie przewracały, zebrałam te suche gałęzie, a na grabienie liści jeszcze przyjdzie czas. Także teraz popijemy sobie ciepłą herbatkę, mam jeszcze trochę czasu, zanim pójdę po dziewczynki, bo ja zawsze staram się na maksa wykorzystać ten czas, jak dzieci są w szkole i chciałam się dzisiaj czymś z Wami podzielić. Słuchajcie, wczoraj Dodałam taką krótką rolkę i tam w tej rolce było takie jedno słowo z literką R i w tym słowie ja wypowiedziałam to R przez gardło. Osoby takie, które nie wymawiają literki R, wiedzą, o czym mówię, że przez gardło potrafimy to zrobić, ale Marta to tak śmiesznie brzmi, nie? <laughs> Więc i, i chciałam nagrać odpowiedź na, tą, na, na ten komentarz i włączyłam kamerę, zaczęłam mówić do kamery. Nie publikowałam tego nigdzie, ale zaczęłam mówić do kamery. I słuchajcie, co się stało. W przeciągu niecałych pięciu minut nauczyłam się mówić y. Nauczyłam się mówić y. I po prostu byłam w takim szoku, bo ja myślałam, że to y zupełnie inaczej się wymawia, w zupełnie inny sposób. Dlatego ja po prostu nigdy nie potrafiłam go wymówić, bo myślałam, że mówi się to zupełnie inaczej. E, teraz Wam nie będę pokazywać, nie będę Wam pokazywać, bo to jest takie zabawne. E, zabawne, jak ja to wymawiam. E, I, I wczoraj ćwiczyłam sobie trochę i powiem Wam, że aż po prostu tak mi jest dziwnie na podniebieniu, bo jak nigdy nie używałam tych mięśni języka, nigdy nie mówiłam tego R, no to teraz jest mi tak dziwnie w buzi po prostu, jak dużo ćwiczę, więc daję sobie czas na ćwiczenia. Nie potrafię też wymówić te literki E, jak słyszycie, w zdaniu, gdy mówię. Jest to dla, dla mnie niesamowicie ciężkie. Pojedynczą literkę E jak najbardziej tak, w zdaniu nie. Także mam trzydzieści lat i po trzydziestu latach pierwszy raz powiedziałam literkę E. Jestem w szoku. Pomimo tego, że chodziłam do logopedii, jak byłam dzieckiem, ja jakoś zawsze myślałam, że to u nas jest takie rodzinne, bo praktycznie większość moich, większość mojego kuzynostwa od strony mojej mamy, od strony mojej babci i dziadka, od strony mojej mamy, nie wymawia E. Moja siostra, moje kuzynostwo, moje dzieci też nie wymawiają. I ja jakoś tak, tak myślałam sobie, że jest to chyba takie, wiecie, rodzinne, bo skoro pół rodziny nie wymawia tej literki, no to coś w tym musi być. I po prostu powiedziałam. Jak powiedziałam, jak powiedziałam swojej córce, jak to robię, to ona też zaczęła ćwiczyć i jej praktycznie też już to wychodzi. A dwie mniejsze są jeszcze za małe, żeby to jeszcze można było, wiecie, żeby jeszcze do piątego czy do szóstego roku życia chyba dzieci mają czas, żeby się tego nauczyć, później dopiero można zacząć działać. Także no to jest niesamowite, niesamowicie się cieszę i kto wie, może w końcu z czasem będę mówić tak jak wy. I tak, cieszę się. Cieszę się, słuchajcie, będę teraz ćwiczyć. I na dzisiaj to już by było tyle. Kończę tym wesołym, szczęśliwym akcentem ten film. Zapraszam Was na moje media społecznościowe, na Facebooka, Instagrama Zwyczajna Kobieta. Tam dodaję codziennie relacje. Jestem na bieżąco, tutaj takich relacji niestety nie mogę dodawać. Także serdecznie Was tam zapraszam i życzę Wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, pa!